Cześć! W tym odcinku zrobimy przegląd spółek z polskiego parkietu, które od ośmiu, dwunastu czy piętnastu lat nieprzerwanie dzielą się dywidendą. Pokażę Wam, jak korzystać ze skanera spółek i powiem, czym ja zwykle kieruję się w wyborze spółek dywidendowych. Spróbujemy odpowiedzieć też sobie na pytanie, czy taki złoty graal w postaci zestawu konkretnych wskaźników, które wskażą nam najlepszą spółkę, w ogóle istnieje. Materiał będzie miał formę ilustrowanego podcastu, więc jeśli będziecie chcieli poznać dokładne wyniki wskazań skanera giełdowego, to dobrze będzie od czasu do czasu zerknąć na ekran, chociaż postaram się, żeby te najważniejsze informacje wybrzmiały w warstwie audio. Przejdziemy teraz do skanera spółek na stronie MyFund, chociaż w internecie można znaleźć całkiem sporo innych takich skanerów. Działa to tak, że my wprowadzamy warunki, które muszą być spełnione, a skaner pokazuje nam spółki, w tym przypadku z G P W, które te warunki spełniają. No i tak jak obiecałem, zaczniemy sobie od wyszukania polskich spółek, które od piętnastu lat nieprzerwanie wypłacają dywidendę. Na początek dostajemy dwanaście spółek i zauważcie, że jest wśród nich już sporo firm, które są bardzo lubiane i obserwowane przez inwestorów dywidendowych, takie jak na przykład Asseco, Dom Development czy Budimex. To, że te nazwy przewijają się często przez materiały o inwestowaniu dywidendowym, nie jest oczywiście przypadkowe, bo te spółki oprócz tego, że wypłacają akcjonariuszom regularnie swój zysk, to jeszcze się rozwijają, co wcale nie jest takie oczywiste w spółkach z długą tradycją dywidendową. No i można by pomyśleć, że okej, to robimy portfel z tych dwunastu spółek, mają długą historię wypłat, co może pójść nie tak? Otóż pójść nie tak może naprawdę wiele rzeczy. Nagrywam ten film, żeby spróbować pokazać, szczególnie początkującym, jak płynne i względne są matematyczne wskaźniki i że taka czysta matematyka na giełdzie to zdecydowanie nie wszystko. Zresztą to nie tylko moje zdanie. Jeden z największych specjalistów od wyceny spółek, profesor indyjskiego pochodzenia Aswath Damodaran, nie jestem do końca pewien, jak się to wymawia, twierdzi, że faktycznie częściowo wycenę trzeba oprzeć o konkretne liczby i wskaźniki rozwoju firmy, ale drugi, nie mniej ważny element to opowieść. Należy to rozumieć w taki sposób, że za każdą liczbą w raporcie finansowym stoją konkretne działania, konkretne produkty, ludzie czy otoczenie biznesowe. Jeżeli chcemy poznać spółkę tak naprawdę dobrze, to fajnie byłoby umieć po prostu opowiedzieć, skąd wziął się na przykład wzrost przychodów czy zysku netto. Powody mogą być naprawdę różne i niektóre możemy odczytać jako bardzo pozytywne, a niektóre jako negatywne dla długoterminowej kondycji spółki. No i teraz pomyślisz sobie, ale zaraz, jak to wzrost zysku netto może być negatywny? No to weźmy sobie dwie spółki, A i B. Obie zaraportowały w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zysk netto większy o pięćdziesiąt procent rok do roku. Świetny wynik. Dla uproszczenia powiedzmy, że baza była ta sama, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku te spółki startowały z tego samego poziomu.
Historia kryjąca się za większym zyskiem netto w spółce A wygląda tak, że firma wprowadziła na rynek nowy produkt, który okazał się strzałem w dziesiątkę i właściwie bez większych nakładów na marketing rozchodził się jak świeże bułeczki. Wzrost zysku netto w firmie B powstał zaś jako efekt sprzedaży jednej z fabryk, co prawdopodobnie uniemożliwi firmie generowanie wzrostu zysku w przyszłości, a nawet realnie grozi tym, że zysk netto po prostu spadnie. Podsumowując, wzrost zysku w spółce A mógłby być dla nas sygnałem, że warto rozważyć zakup tej spółki, a taki sam wzrost zysku w spółce B raczej sugerowałby w tym przypadku, że patrząc na nasze inwestycje długoterminowo, chyba lepiej zastanowić się nad pozbyciem się akcji. No i już z tego przykładu wynika dosyć przykry dla wielu początkujących osób fakt, że nie ma jakiejś magicznej metody czy złotego grala wyboru pojedynczych akcji. Wszystkie wskaźniki są relatywne i trzeba na nie patrzeć przez pryzmat wielu innych czynników. Pamiętam, że sam zaczynając swoją przygodę z giełdą, trafiłem na materiały pewnego znanego propagatora jedynego słusznego wskaźnika, czyli ceny do zysku. Na szczęście miałem na tyle rozsądku, żeby nie inwestować wtedy w Brazylii, Nigerii czy Rosji, które miały po prostu niską cenę do zysku. Oczywiście sam wskaźnik nie jest zły w przypadku takich przewidywalnych, rozwijających się spółek dywidendowych, ale zdecydowanie nie nada się do oceny całej rzeszy innych typów firm. Dla przykładu wskaźnik cena do zysku dla Dino nigdy nie spadł poniżej trzydziestu, a spółka urosła w tym czasie dwunastokrotnie. Wracając do tego dwa tysiące dziewiętnastego roku, na kanale Independent Trader w niemal każdym wideo mogliśmy zobaczyć taką tabelkę zatytułowaną Jak oceniać atrakcyjność akcji, gdzie przy wartości wskaźnika cena do zysku poniżej pięciu mamy według autora do czynienia ze świetną okazją, a powyżej dwudziestu z bańką spekulacyjną z trzema wykrzyknikami. W związku z tym mam wiadomość do pana Tomasza Biernackiego, właściciela Dino. Chłopie, zrób coś z tą bańką spekulacyjną, bo to wstyd i to nie jest Ameryka, żeby C Z było ponad trzydzieści. K N F się powinien tym zająć. A tak serio, to ta obszerna dygresja była po to, żebyście nigdy nie wierzyli w takie proste rozwiązania na giełdzie. Oczywiście nie chciałbym zostawić was z myślą, że to jest zupełnie nie do przejścia dla zwykłej osoby, więc podrzucę taki przykładowy proces myślowy, że owszem, możemy wybrać do analizy spółkę z niskim C Z, ale sprawdźmy, czy ten niski wskaźnik nie wynika na przykład z jakiegoś wydarzenia jednorazowego, które podbiło zysk spółki w poprzednim roku, czy nie wynika ze strachu inwestorów przed jakimś ryzykiem politycznym, geopolitycznym czy regulacyjnym. No a może niska wycena bierze się stąd, że rynek wycenia jakieś pogorszenie sytuacji w firmie w przyszłości, na przykład jej rynek zbytu się kurczy, konkurencja daje o sobie znać i tak dalej.
Może się oczywiście też zdarzyć, że niski wskaźnik cena do zysku okaże się faktyczną okazją i wynika na przykład z paniki rynkowej, która najprawdopodobniej nie będzie miała przełożenia na wyniki spółki. Taka sytuacja miała miejsce chociażby podczas pandemii, po wybuchu wojny za naszą granicą, czy w mniejszej skali po tych niedawnych bankructwach banków w U S A. Wracając już do naszego skanera po tej przydługiej dygresji. Mamy nasze skromne dwanaście spółek wypłacających dywidendę od przynajmniej piętnastu lat. Jak już sobie ustaliliśmy, na pewno nie może być to jedyny warunek dla naszych potencjalnych inwestycji. Spójrzmy chociażby na jedną z tych dwunastu spółek, Hydrotor, cena akcji obecnie około czterdzieści złotych. Hydrotor faktycznie od osiemnastu lat wypłaca swoim akcjonariuszom dywidendę, ale od dziesięciu lat ta dywidenda ma taką samą wartość, czyli dwa złote. Głównie przez to, że firma od dziesięciu lat notuje bardzo podobny zysk netto, co przy uwzględnieniu inflacji daje raczej słaby wynik. Dodatkowo jest to bardzo mała spółka, poniżej stu milionów złotych kapitalizacji. Czy to wszystko znaczy, że nigdy w życiu nie kupiłbym tej spółki? No o takie stwierdzenie nigdy się nie pokuszę, bo na giełdzie nie do końca chodzi o to, co kupujesz, tylko ile płacisz za daną wartość. Gdyby cena Hydrotora spadła tak nisko, że moja stopa dywidendy wynosiłaby załóżmy kilkanaście procent, to niewykluczone, że wolałbym mieć akcję tej spółki od na przykład akcji Nvidii. No ale powiedzmy, że nie potrzebujemy aż tak długiego okresu, w którym spółka wypłaca dywidendy i chcielibyśmy dostać trochę więcej firm do analizy. Stwierdzamy, że wystarczy dwanaście lat nieprzerwanych wypłat. Zastosowanie takiego warunku wyświetla nam już dwadzieścia cztery spółki i dostajemy dodatkowo chociażby Kęty, które są uznawane za jedną z najbardziej solidnych spółek dywidendowych na polskim parkiecie. Widzimy więc, że zastosowanie zbyt rygorystycznych warunków może usunąć z naszego radaru naprawdę wartościowe podmioty. Dobrze jest tutaj znaleźć jakiś złoty środek. Spróbujmy teraz wprowadzić dodatkowe warunki, żeby odsiać te najmniejsze spółki i takie, które się nie rozwijają. Tutaj oczywiście też nie ma jakichś złotych zasad, ale ja mniej więcej właśnie tym kieruję się, kiedy przyglądam się potencjalnym inwestycjom. No dobra, to najpierw wprowadźmy warunek, żeby kapitalizacja była większa lub równa trzystu milionom złotych, bo to jest wartość, od której zaczynają się te najmniejsze spółki z S W I G U osiemdziesiąt. No i jeszcze dwa dodatkowe warunki, że średnioroczny wzrost przychodów za okres ostatnich trzech lat był większy lub równy dziesięć procent oraz podobnie, że średnioroczny wzrost zysku netto za okres ostatnich trzech lat był większy lub równy dziesięć procent. No i te trzy warunki sprawiły, że z dwudziestu czterech zostało nam już tylko dziewięć spółek.
Na pierwszych trzech miejscach na zielono widzimy Kęty, Dom Development i Asseco S E E, czyli w sumie trzy spółki, które faktycznie w obecnej chwili są moimi dywidendowymi faworytami, chociaż coraz bardziej zaczyna boleć mnie wzrost ich cen i w głębi duszy trzymam kciuki jeszcze za jakąś większą korektę na którejś z tych spółek. Warunki, które teraz określiłem, oczywiście nie są doskonałe, bo do zestawienia wkradła się chociażby spółka Dębica, która jest tu w sumie trochę przypadkiem, bo obecnie faktycznie spełnia nasze warunki, ale tam jest niezbyt przyjemna struktura akcjonariatu i tak naprawdę mimo wzrostu przychodów od wielu lat zysk netto tej spółki pozostaje mniej więcej na tym samym poziomie. Dla mnie to problem prawie nie do przeskoczenia, chyba że tak jak wcześniej wspominałem, cena Dębicy byłaby jakoś absurdalnie nisko, to wtedy może rozważyłbym taką inwestycję. Tutaj widzicie też powód, dla którego między innymi lubię rynek polski. Tych jakościowych spółek jest dosyć mało i ja po czterech latach czytania informacji o nich już całkiem płynnie jestem w stanie się w nich poruszać i dla większości tych spółek regularnie wypłacających dywidendy mam w głowie mniej więcej, czym się zajmują, jakie mają dynamiki przychodów i zysku netto i jakieś widełki cenowe, w których jestem skłonny do nabywania tych akcji, a poniżej których dana firma staje się dla mnie mega okazją. I niby da się to wszystko zestawić w jednej tabelce w Excelu, ale ja jednak czuję się zdecydowanie lepiej, mając to w głowie, bo chociażby dostając konkretną informację makroekonomiczną typu ceny frachtu spadają. Mam od razu w myślach kilka spółek, które mogą na tym skorzystać. Nie mówię, że taka znajomość rynku jest kluczowa, ale generalnie wydaje mi się, że na czymś takim bazuje Paweł Malik, który nie ukrywam jest trochę wzorem do naśladowania, jeżeli chodzi o inwestowanie na polskim rynku. Czyli po wprowadzeniu w sumie tych czterech warunków, oprócz Dębicy pozostałe osiem spółek to Kęty, Dom Development, Asseco S E E, Asseco Polska, czeski gigant energetyczny C E Z, Oponeo, Ferro i Ambra. Każda z nich faktycznie będzie już spoko punktem wyjścia do dalszej analizy, jeżeli mamy na celu zbudowanie takiego stabilnego portfela dywidendowego. No ale spróbujmy się jeszcze pobawić dalej i trochę poluzować nasze kryteria dywidendowe i sprawdzić, co się stanie, jeżeli wybierzemy spółki wypłacające dywidendę nieprzerwanie od ośmiu lat. Tym razem dostajemy piętnaście spółek i oprócz wyżej wymienionych dochodzą nam kolejne, znane dobrze inwestorom dywidendowym podmioty takie jak Orlen, Decora, LiveChat czy P C C Rokita. No to jeszcze powiedzmy, że no nie zależy nam na długiej historii dywidend, a nie chcemy przegapić spółek spełniających te pozostałe kryteria. Wystarczy nam, że wypłata zysku odbywa się nieprzerwanie od czterech lat.
Lista rozciąga nam się jeszcze bardziej i w zamian za poluzowanie warunków dostajemy do analizy takie podmioty jak chociażby Asbis, X T B czy Mobruk, które przy odpowiednich warunkach faktycznie mają szansę rozwoju i wypłacania w przyszłości regularnych, być może rosnących dywidend. Pamiętajcie więc, że dobrze jest tak płynnie korzystać z tych warunków i nigdy nie przywiązywać całej uwagi tylko do jednego wskaźnika. Dopiero połączenie kilku z nich i nasze pozytywne zdanie o aspektach pozabiznesowych powinno dać nam takie solidne spółki do obserwacji. Przytoczę może tutaj dziesięć pytań, które zadawałem w filmie zatytułowanym Ranking polskich arystokratów dywidendowych. Pierwsze. Czy podstawowe wartości, takie jak przychody czy zysk netto, są rosnące? Czy mają szansę utrzymać ten trend przez dłuższy czas? Drugie. Czy spółka ma stabilną sytuację finansową? Czy zadłużenie jest na niepokojącym poziomie? Trzecie. Jak wygląda historia dywidend i polityka dywidendowa? Czy dywidendy płacone są regularnie i są rosnące? Jaka jest szansa na zachowanie pozytywnego trendu dywidendowego w przyszłych latach? Ile procent zysku spółka wypłaca jako dywidenda? Czwarte. Czy zarząd jest godny zaufania, czy mija się z prognozami? Piąte. Czy spółka jest atrakcyjnie wyceniona? Szóste. Czy potrafię sobie wyobrazić, że ta spółka nadal działa za piętnaście lat? Czy widzę dużo zagrożeń dla takiego scenariusza? Siódme. Czy istnieją jakieś makroekonomiczne, polityczne czy geopolityczne zagrożenia dla działalności tej spółki? Ósme. Czy sam skorzystałbym z produktów tej spółki? Dziewiąte. Czy spółka ma przewagę nad konkurencją? Czy jej biznes jest łatwy do skopiowania? Dziesiąte. Czy spółka dba o wszystkich akcjonariuszy, czy dobrze komunikuje się z rynkiem? No, myślę, że tym filmem podrzuciłem sporo tematów do przemyśleń. Tak jak już wspomniałem, dobrze byłoby mieć pod ręką jakiś zeszyt czy notatnik i odręcznie zapisywać sobie jakieś nowo przyswojone terminy czy ciekawe myśli. Poważnie pozwala to uporządkować w głowie te najważniejsze informacje. Jeżeli chcesz więcej takich materiałów, zostaw proszę komentarz z jakąś emotką, żeby dać mi znać, że słuchałeś do końca. Jeszcze dodam, że istnieje zupełnie dobrowolna opcja wsparcia tego kanału poprzez zakup wirtualnej kawy autorowi i można to zrobić klikając w link pod odcinkiem, chociaż jak zwykle powiem, że lepiej jest po prostu kupić jakieś akcje lub E T F-y. To wszystko na dzisiaj. Słyszymy się niedługo, a ja życzę udanych inwestycji. Cześć!